Taki oto Volkswagen. Lata osiemdziesiąte. Nie wiemy, który dokładnie rok. Kolega mój słowacki poszedł chyba na rozdanie nagród, ale chciałem wam pokazać ten samochód, ponieważ jest wyjątkowy spośród wszystkich samochodów tutaj na A M T S Budapeszt dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przede wszystkim już pomijając te koła, tak? R H. To są osiemnastki, to jakby klasyka, ale to chyba jest jedyna rzecz klasyczna i normalna w tym samochodzie, bo zobaczcie sobie w środku, jak to wygląda. Nie wiem, ile spodni zostało poświęconych, żeby zrobić to wnętrze, ile naklejek zostało tutaj wyłożonych. To auto jest tak mocno customowe, jest tak ciekawe, jest tak indywidualne, jest tak... No zobaczcie tutaj na ten granat. Granat to nie wszystko, tutaj oczywiście taka laleczka, która musi być w tym klimacie. Auto zostało w środku też zrobione ze znaków drogowych. O, kastecik, dziura wyłupana na drążek od zmiany biegów. No zobaczcie tutaj. To zgadnie kto, co to jest? No właśnie. Więc wewnątrz tutaj mamy taką, takie oto worki z włókna wikliniane czy, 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 czy tego typu. No to chyba nie chroni przed słońcem w żaden sposób, ale kastety są wszędzie. Kastety są wszędzie po to, żeby się trzymać podczas jazdy. Siedziałem w tym samochodzie, za dużo miejsca to to nie ma, ale mi się wydaje, że to jest taka zdrowa baza do zrobienia, do zrobienia niezdrowego samochodu, bo wewnętrznie ten pojazd jest naprawdę w perfekcyjnym stanie. No zobaczcie te zderzaki, tak? Zderzaki, rura wydechowa w jaki sposób tutaj wystaje. No rura wydechowa w tym samochodzie jest skonstruowana w sposób naprawdę wyjątkowo kreatywny, więc jakby coś tutaj wybuchło. Nawet ten napis Volkswagena to jest przemyślane i to nie jest przypadek, że on tak wisi. Zapięcie na takie klemry. Co idziemy dalej? Tutaj no wykończenie tych zderzaków i ten łańcuch przepotężny. Dodatkowo silniczek jeden dziewięć T D I. Ósemeczka, bila wmontowana, oczywiście R ride, więc samochód stoi w sposób właściwy dla tego typu zawieszenia. Idziemy dalej, więc tutaj dalej te gadki zostały zaangażowane do tego, trochę jeansu, żeby, żeby to wykończyć. Dalej tam mamy różne metalowe, e, metalowe, e, no zabrakło mi słowa, metalowe, metalowe, <laughs> me-, meta-, metalowe znaki, może nie znaki, tylko dobra, to się wytnie, więc siedzenia, siedzenia, siedzenia przede wszystkim zostały skonstruowane w sposób przekosmicznie fajny. Zobaczcie, że to jest tak naprawdę mało co tutaj jest spawane. To jest nitowane na dole. Na dole jest nitowane, w tamtym miejscu jest tylko spawane, więc ten projekt jest zespolony mocno, przemyślany. Tutaj mamy... <laughs> Dobra, słuchajcie, to. Co to jest? Powiedzcie mi, co to jest. Co, co ma, to woda ma płynąć, nie mocz, czy, czy o co chodzi? Miejsce na piwo. Hamulec ręczny w odpowiednim miejscu, tak jak już wcześniej patrzyliśmy, zakończony kastetem. Drugie miejsce, znaki drogowe.
Tutaj te worki, klucz do otwierania okna i to wszystko chyba działa, prawie działa. Następny klucz, znaki, szmata włożona od zbiornika paliwa to jest wlew, więc szmata została zaangażowana w to wszystko. Z zewnątrz samochód wygląda zaje fajnie, żeby tutaj nie przeklinać, żeby nam YouTube tego nie pociągnął do przekleństw. No i przede wszystkim co z przodu, czyli tutaj ta osłona u góry przeciwsłoneczna, która przeciwsłoneczna na pewno nie jest, wykończona łańcuchem, lusterka no, tego samochodu, one są, one były w świetnym stanie i są w świetnym stanie, tylko zostały w taki sposób tutaj zrobione, stuningowane. No i już wisienka na torcie na sam koniec, czyli ta śmiejąca się mordka. No śmiejąca się, mało śmiejąca tak naprawdę i oczywiście klamry, które są z tyłu, też są z przodu, ale ta mordka tutaj została wsadzona jako wisienka na torcie. No ten, ten gość tutaj nie jest zadowolony, ta mina nie świadczy o tym, że jest zadowolony, ale pasuje do spójności tego projektu. Także auto od kolegi Słowaka, auto nietuzinkowe, ciekawe, inne, fajne, gra to jeszcze bardzo dobrze, car audio ma pięknie zestrojone z tym samochodem, czyli brutalne, e, hardkorowe i po prostu fajne. Jak wam się podoba?